W życiu każdego winogrodnika przychodzi taki czas, kiedy musimy podjąć decyzję, ile z tych kwiatów pozostawionych na wiosnę chcemy pozostawić do późnej jesieni, żeby je zebrać w formie owoców. Dzisiaj więc kilka słów na temat redukcji plonów, czyli zielonego zbioru. Więc zapraszam na film.
Open your eyes. There's a world out there you've never seen before. I too was blind until I stepped outside and opened up that door.
Co to w ogóle ten zielony zbiór jest? Najprościej inaczej nazywając, jest to regulacja plonu. Im mniej zostawimy jagód na krzewach, tym lepszej jakości wino uzyskamy. Najczęściej. Nadmierne obciążenie krzewu powoduje to, że winogrona później dojrzewają, bardzo często pozbawione są ekstraktu i aromatu. Generalnie, jeżeli chodzi o warunki klimatyczne, w jakich nam przyszło uprawiać winorośl, najczęściej jest tak, że redukujemy plon do ilości około dwóch kilogramów w przypadku plenniejszych odmian mieszańcowych, na przykład, na przykład Seyval Blanc, i około półtora kilograma w przypadku szlachetnych odmian Vitis vinifera. Podstawową regulację plonu zasadniczo powinno się wykonywać przy zimowym cięciu, to znaczy zakładamy, ile tych płodnych oczek chcemy zostawić, ale najczęściej bywa tak, że jeszcze po tym zimowym cięciu musimy przewidzieć, czy nie nastąpią jakieś gwałtowne zwroty akcji. Grad, zwierzęta, które potrafią nieźle namieszać na naszej winnicy, choroby grzybowe, uszkodzenia mechaniczne podczas prac polowych. Dlatego ja najczęściej zostawiam te płodne oczka z pewnym zapasem, nawet ze sporym zapasem. Pozwalam roślinom odpowiednio dużo kwiatostanów zawiązać, nie ograniczam ich, chociaż w tej chwili jest taka tendencja, żeby redukować nasz plon na etapie kwiatostanów, czyli usuwamy kwiatostany po to, żeby roślina nie wytężała się na produkcję tych gron, które i tak będziemy musieli później usunąć. Natomiast ja nie robię tego z jeszcze jednego prostego względu, że te zielone winogrona niedojrzałe, które normalnie idą na, najczęściej na kompostownik, można bardzo fajnie wykorzystać. Dodam tylko, że można je wykorzystać w kuchni, więc jeżeli ktoś gotuje, oprócz tego, że yy, robi wino z winnic, z winogron z własnej winnicy, to te zielone winogrona też się przydają w kuchni. Ale o tym będzie niebawem w kolejnym odcinku na kanale. A przy tak zwanej okazji, w czasie kręcenia tego filmu znalazłem na jednym z krzewów mączniaka, który zaatakował grona. Po liściach nie za bardzo widać, znaczy są ogniska, ogniska korozji, ale niestety grona zostały mocno zaatakowane, zainfekowane. Trzeba będzie zastosować mimo wszystko jakiś oprysk sodą oczyszczoną. To jest poloeski muskat, zdaje się, nawet nie pamiętam. Obok niego rośnie marszałek, a z tej strony rośnie Arkadia i one są zdrowe. Nawet na liściach nie widać żadnych, żadnego ogniska zachorowań. No a ten gagatek, jak widać, niestety dostał po kościach.
Generalnie jeżeli nie usuniemy tych, tego nadmiaru owoców, uzyskamy często bardzo wysoki plon. Jeżeli przy sprzyjających okolicznościach oczywiście uzyskamy bardzo wysoki plon. E, niestety nie przełoży się to na jakość owoców i na jakość wina z nich uzyskanego. I teraz rzecz najistotniejsza chyba w tym filmie, <laughs> kiedy to się przeprowadza. No najczęściej zielone zbiory przeprowadza się wtedy, kiedy ten groszek jest już dosyć spory, czyli w drugiej połowie lipca, na początku sierpnia. To wszystko zależy od tego, jaka jest pogoda. W ubiegłym roku, dwa tysiące osiemnastym, jak wiemy, około dwóch tygodni wcześniej ta wegetacja, nawet często trzy tygodnie wcześniej, to w zależności od tego, jaka, jaka odmiana. Ta wegetacja ruszyła dużo wcześniej i dużo szybciej doprowadziła do tego, że ten groszek był już do zbioru. To znaczy te zielone zbiory powinniśmy wykonać. W tym roku jest, powiedzmy, że prawie normalnie, czyli druga połowa lipca, początek sierpnia, w zależności od tego, jaka odmiana. Zauważam też, że niektóre odmiany bardzo ładnie się zachowały, po dwa gronka na latorośli, świetnie, dużo mniej pracy będę miał przez to, nie będę musiał chodzić i tych gron selekcjonować. Niestety nie dotyczy, nie dotyczy to jak zwykle marszał, marszałka Focha i Leon Milo. Nie dotyczy to również Sejwala, którego ja akurat bardzo lubię i sądzę, że nie będę nadmiernie redukował, dlatego że ja i tak te gronka, które będą dojrzewały, będę podjadał sukcesywnie i w ten sposób będę ograniczał plon do jesieni, kiedy już będę zbierał winogrona na wino. Jak u Was na winnicach to działa? Czy wykorzystujecie jakoś ten zielony groszek? W którym momencie redukujecie plony? To znaczy, czy redukujecie na etapie przewidywania, ile pąków zostawić, redukujecie kwiatostany, zostawiacie do fazy właśnie tego zielonego grochu i dopiero wtedy zbieracie, a może w ogóle nie redukujecie plonu i zostawiacie do pełnej dojrzałości fizjologicznej te grona, które znajdują się na waszych krzewach. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!